Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić takie bransoletki. One właśnie tak wyglądają po skończeniu. Do ich wykonania potrzebujemy kilku kolorowych gumeczek, szydełka, haczyków i krosna. Na sam początek bierzemy krosno i ustawiamy je strzałkami do siebie. Bierzemy jedną białą gumeczkę i nakładamy ją tutaj, w środkowym rządku. Bierzemy kolejną i tak robimy aż do samego końca. Teraz bierzemy trzy pomarańczowe gumeczki i nakładamy je tutaj na trzeci kołeczek. Teraz bierzemy trzy gumeczki fioletowego koloru i nakładamy je na następny kołeczek. Tak robimy aż do tutaj z tej drugiej strony do trzeciego. Teraz bierzemy białą gumkę i składamy ją na dwa. Teraz nakładamy ją tutaj na ten ostatni kołeczek. Bierzemy szydełko i odchylamy tutaj tą gumeczkę. O, tutaj odchylamy. Muszę sobie trochę pomóc. Bierzemy i wykładamy tą gumeczkę od samiutkiego spodziku. Nakładamy je na kołeczek. Teraz biorę kolejną gumkę, zdejmuję ją i także nakładam na kolejny kołeczek. Robimy tak aż do samiutkiego.
Teraz, jak widzicie,
Tutaj jest taka gumeczka biała. To ją teraz zdejmujemy i ona jest też tutaj. To też ją zdejmujemy, a tą wcześniejszą przekładamy. Tak robimy aż do tego kołeczka.
teraz
Tutaj, jak już przełożyliśmy ostatnią gumeczkę, to teraz zdejmujemy tutaj to i nakładamy na ten kołeczek. O tutaj. Teraz zdejmujemy z tego kołeczka wszystkie gumki. Bierzemy 5 gumeczek białego koloru w moim przypadku i zdejmujemy te wszystkie gumeczki, które były tutaj.
Dobrze, teraz weźmy jeden haczyk. Zdejmijmy gumeczki z szydełka bardzo ostrożnie i zaczepmy nasz haczyk w ten sposób. Teraz zdejmijmy bransoletkę mniej więcej do tego tutaj kołeczka. O tak. Teraz weźmy tu, zdejmijmy stąd gumeczki. I weźmy 4 gumeczki białego koloru. Dobrze, kiedy już przyłożymy wszystkie gumeczki, weźmy tutaj, zdejmiemy szydełka i zdejmijmy tutaj to wszystko. O, w ten sposób. Weźmy haczyk z drugiej strony tutaj i zaczepmy. Nasza bransoletka wygląda o tak. O. Mam nadzieję, że Wam się udało ją zrobić. Cześć!